Młodszymi naukami, aniżeli nauka o reinkarnacji, bo sama nauka reinkarnacji też została przyjęta jako idea, że coś takiego istnieje.
Proszę pana, bo
Jako metafizyczne.
zgadzam się z panem. Pogaństwo jest wcześniej, dlatego że ludzie zatracili kontakt z Bogiem i wcześniej ludzie jakoś spekulowali. I religie pogańskie są wcześniejsze niż Abraham żył. Abraham żył w Sumerii, prawda? I był poganinem. Przecież Abraham nawet był gotów syna zabić, bo poganie zabijali swoje dzieci na cześć Boga. I Pan Bóg wyprowadził Abrahama i powoli go uświadomił, że to jest niewłaściwy czyn. Najpierw, czy dasz syna? On był gotów, poganie to robią, ale potem mówi Bóg do niego, nie czyń nic złego synowi, ofiaruj owcę. Więc Bóg wyprowadzał z błędów powoli, z pogańskich błędów. I tutaj mamy, Jezus Chrystus jest tym ostatnim nauczycielem, który uwieńczył objawienie Boże. Ja tylko chcę jeszcze a propos tolerancji. Brak tolerancji był wtedy, kiedy się zmuszało. Kiedy król na przykład ścinał głowy, jak się ktoś nie ochrzcił. Ale dzisiaj, jeżeli mowa o tolerancji, to ja też się domagam tolerancji, że jeżeli ja widzę, że to jest błędem, mam prawo o tym mówić, a nie głaskać, że ty masz rację, ja mam rację. Nie może być dwa sprzeczne zdania i to prawda, i to prawda. Nie można żyć zakłamaniem. Nie można. Najwyższy czas szukać prawdy, bo już to kłamstwo sięga za daleko. I dlatego to jest ważne. Jeżeli na przykład, proszę Państwa, jeżeli na przykład zbieramy grzyby, jedne są trujące, drugie jadalne. I ja będę ostrzegać ten grzyb trujący, ale ktoś mi powie, a ja sobie go zjem. Dobrze, ale ja mówię, to jest trujący. Ale zjesz, to się otrujesz, no. A to moja sprawa. No dobrze, twoja sprawa. Prawda to jedna sprawa, a tolerancja to druga sprawa. Toleruję. Ja miałam do czynienia w Indiach z pogańskimi pacjentami. Przecież ja ich nie zmuszałam do chrztu. Ale dyskutowałam bardzo chętnie i oni dyskutowali ze mną. I wcale nikt się nie obrażał tak jak ta pani, która wyszła. Oni dyskutowali, ja dyskutowałam. Ja się czegoś dowiedziałam, jak oni wierzą. Oni się dowiedzieli, jak ja wierzę.
No i nikt nie musiał zmieniać swojej wiary, jeżeli go nie przekonało pogląd przeciwny. Także to jest tylko szukanie, po prostu większe uświadomienie sobie różnicy i ta różnica istnieje. Nie można tego tak płaszczykiem przykryć i powiedzieć wszystko ładnie.
Proszę siostry, ja bardzo prosiłabym o wyjaśnienie sprawy Woodstocku. Dlaczego? Bo tamte, jak polską młodzież, a tutaj no, bardzo są różne zdania. Po mszy wychodzimy i bardzo, jak ja tłumaczę, to po prostu zbiórki są, to wiadomo, i o co to chodzi, jakie to są podkład, prawda? O to
Pani pyta o Woodstock.
błocie.
To Woodstock, proszę panią, ludzie nie znają, pani zna, ja znam tyle, ile znamy. Teraz ja pana Owsiaka kasy nie przeliczyłam. Ile kasy idzie na szpitale, a ile kasy na inne cele, nikt nie zdawał sprawozdania. Ja tylko a propos Woodstocku mam wielkie zastrzeżenia, że to jest po prostu propaganda rasistowska. Dam punkty, jakie rasistowska według mnie. Pan Owsiak od początku, jak jest Woodstock, zaprasza ludzi, czcicieli Kryszny. Z Anglii, z Niemiec, z Francji, żeby ich było więcej. Taki folklor. Dobrze, niech będzie folklor. I teraz ci ludzie podskakują, śpiewają Hare Krishna, ładnie wyglądają, bębenki mają, przyjemni są, mili są, trzeba przyznać. Wobec tego nasi chłopcy z Oazy, z Warszawy znam taką grupę, która jak był drugi rok w Woodstocku, pojechali na Woodstock i tamci śpiewali Jezus, tamci śpiewali Krishna, Hare Krishna, a oaziaki śpiewali Jezus Panem. Ci śpiewali Jezus Panem, ci śpiewali Hare Krishna, jednakowo podskakiwali. Dlaczego pan Owsiak wyprosił tych, co śpiewali Jezus Panem? Zróbcie sobie swój przystanek. Co znaczy swój przystanek? Kiedy ci, co śpiewali Jezus Panem, z puszkami w zimie latali i zbiórki zbierali. Pan Owsiak ich wyprosił, oni się nie chcieli dać. Proszę państwa, stanęła sprawa wobec prokuratora, że pan Owsiak płaci za plac, to jest pana Owsiaka program i się mają wyprowadzić. W związku z tym zrobili drugi przystanek, przystanek Jezus. Teraz W ostatnie lato akurat przypadkowo byłam u kogoś, kto miał telewizję, bo ja nawet nie oglądam tych wszystkich programów Owsiaka, ale miał telewizję i tam było tak. Ci przystanek Woodstock, tamci przystanek Jezus. I Owsiak zrobił taką kpinę. Gdzie jest ciemnogród? Przystanek Jezus. Gdzie są ciemniaki? Przystanek Jezus. A tamci z przystanku Jezus nie wykrzykiwali Hare Krishna, przystanek ciemniaki. Nie. W każdym razie zrobił taki bojkot przeciwko przystanek Jezus. Wyśmiać. Teraz druga sprawa. Ludzie z Hare Krishna, nie wolno im używać alkoholu. Dlaczego? Mają dodatek konopi indyjskich do swojej potrawy w sekcie. Jeżeli ktoś ma już konopie indyjskie, które działają tak jak makówka, i jeszcze bym dała alkohol, to mu czaśnie psychika. Mają zakaz używania alkoholu, zakaz używania kawy. Ano są troszeczkę na podniesionym nastroju, bo mają konopie indyjskie do swojej tam sosu. Teraz Owsiak daje piwko tym, co na Woodstocku, puszkę piwka za darmo. Oczywiście niech się bawią. Teraz oni se piwka popiją, ale jeszcze są kioski, że można tego piwka kupić. Teraz kąpiel w błocie. Ano, do błota włażą, błotem się biją, gałki błota. A telewizja na świat pokazuje, jak się Woodstock młodzież w Polsce bawi. Wiecie, co mówią ludzie w ciele Kryszny? W Polsce wcieliły się świnie, bo leżą w błocie, dobrze się czują. Bo oni wierzą w reinkarnację. No to dowód, że jest reinkarnacja. Ci z Hare Krishna w błocie nie leżą, tylko leżą tamci. Jeszcze nieraz ma na szyi krzyżyk. Manifestacja. Jakie wcielenie tych, a jakie wcielenie tych. To jest manifestacja. Ktoś, kto nie wie, że jest propaganda reinkarnacji, ale ludzie z Hare Krishna, którzy na Woodstocku są, też wskazują, że to poprzednie wcielenie to byli świnie, bo w błocie się dobrze czują.
A nas kiedyś nazywali polska świnia. Dlatego teraz telewizja będzie to potwierdzać. I wiara w reinkarnację będzie potwierdzać. Powoli nas się spycha do funkcji sprzątania świata. I tu jest niestety początek segregacji. Ja ostrzegam przed wiarą wschodnią. W Indiach dzisiaj zabija się chrześcijan, tak jak w pierwszych wiekach w Rzymie zabijano chrześcijan. Bo ci chrześcijanie, którzy byli kiedyś traktowani jako pierwsze wcielenie ludzkie, poprzednio byli zwierzętami, oni się ochrzcili, poczuli się równi, zdobyli studia, bo były szkoły misyjne, szkoły angielskie, zajmują różne stanowiska i teraz tamci bojkotują, a więc wyciąć chrześcijan. I żeby wyciąć chrześcijan, trzeba powiedzieć, że chrześcijańska wiara jest nieprawdziwa. Sztucznie wykopali wykopaliska, że tam jest grób Jezusa, że tam są ślady, że to był Jezus. Zrobili samolot, puścili, żeby oglądać grób Jezusa na północy Indii. No i niektórzy w to uwierzyli. A no jak Jezus nie zmartwychwstał, to znaczy wiara chrześcijańska jest fałszywa. Wobec tego wybić chrześcijan. Podstęp gruby, ale fakty takie są.
To jeszcze zakończymy cytatem z listu apostolskiego Tertio Millennio Adveniente Jana Pawła II. Posłuchajcie. Objawienie chrześcijańskie wyklucza reinkarnację i mówi o spełnieniu, do którego człowiek jest powołany w czasie jedynego życia ziemskiego. Spełnienie własnego losu osiąga on poprzez bezinteresowny dar z samego siebie. Taki dar jest możliwy tylko poprzez spotkanie z Bogiem. Człowiek spełnia się w Bogu, dlatego że Bóg sam do niego przyszedł w swoim przedwiecznym Synu.